Szparagi w cieście francuskim. Szparagi w cieście francuskim zawinięte wyrazistą w smaku szynką szwarcwaldzką oraz plasterkiem żółtego sera, który w piekarniku mięknie i świetnie dopełnia smak szparagów, a posmarowanie jajkiem ciasta francuskiego nadaje mu złotego koloru współgrającego z zielenią szparagów. Do przygotowania szparagów w cieście francuskim potrzebujemy oczywiście szparagi, szynkę szwarcwaldzką, żółty ser, jajko i ciasto francuskie, na przykład takie gotowe ze sklepu. Szparagi myjemy, następnie je osuszamy, odcinamy twarde końcówki, można je też wyłamać. Następnie do osolonej wody wrzucamy szparagi, gotujemy je przez około 10 do 15 minut, aż zmiękną. Jako że szparagi zielone są delikatne, nie trzeba ich obierać ze skórki. Gotowe ciasto francuskie dzielimy na 6 płatów, ponieważ szparagi zazwyczaj pakowane są po 12-13 sztuk, dlatego też podzieliliśmy je na 6 porcji po 2 sztuki. Następnie mieszamy dokładnie jajko na jednolitą konsystencję. Na nasze 6 kawałków ciasta francuskiego kładziemy 6 plasterków żółtego sera, a następnie 2 szparagi zawijamy w plasterek szynki szwarcwaldzkiej bądź parmeńskiej lub innej smacznej szynki wędzonej. Tak zawinięte szparagi układamy na plasterku żółtego sera położonym na cieście francuskim. Całość zawijamy, możemy też posmarować jajkiem ciasta, by łatwiej się skleiło. Dodatkowo posmarujemy też jajkiem zawinięte już szparagi, konkretnie ciasto francuskie, którym zawinęliśmy szparagi, aby pięknie zarumieniło się podczas pieczenia w piekarniku. Tak przygotowane szparagi, zawinięte w ciasto, szynkę i żółty ser, układamy na formie wyłożonej folią bądź papierem do pieczenia i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na około 12 minut. Tak wygląda efekt finalny. Szparagi pięknie się prezentują.
Ciasto francuskie pięknie się zarumieniło, kontrastuje, jednocześnie współgra z zielonymi szparagami. Bardzo dobrze, wyraziście smakują. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów, zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.